Serdecznie witam tych, którzy w tej imprezie cyklicznej uczestniczą po raz kolejny, nasty, dziesiąty być może, ale także serdecznie witam tych, którzy przybyli pierwszy raz dzisiaj wystartują i mam nadzieję, że będzie to pierwszy i będą następne, bo ta impreza jest piękna, wiedzie pięknymi terenami naszego regionu.
Mamy przede wszystkim 3 dni płynięcia. Dzisiaj mamy z Nowego Targu do Mizernej. Jutro jest natomiast ze Sromowców Wyżnych z etapem wyścigu dla chętnych. Płyniemy do Krościenka, z tym, że wyścig jest około 9 kilometrów. Natomiast w sobotę płyniemy z Krościenka do Jazowska, gdzie po drodze zgłoszone ekipy startują jeszcze w wyścigu drużynowym Pilarskiego. Im więcej osób startuje w tych wszystkich konkurencjach dodatkowych, które się odbywają, dzięki temu można zebrać jak najwięcej punktów. Ten drugi wyścig to jest wyścig drużynowy, czyli drużyna wystawia 4 osady, minimum muszą być 4 osady, żeby utworzyć drużynę. I łączny czas tych wszystkich osad, które biorą udział w tym wyścigu, liczy się właśnie do punktacji drużynowej. Mamy drużyny z Niemiec, mamy drużyny z Węgier, no i oczywiście z różnych stron Polski, ale też są uczestnicy indywidualni, to na przykład też bywają osoby z Ukrainy, z Czech się pojawiają.